Cześć, to ja Miłek, witam po dłuższej przerwie bez odcinków. Dzisiaj powracam ze zdrapkami z bardzo daleka, ponieważ już trzeci raz z Kanady. Dzisiaj zdrapki niespodzianki, nie pokazuję jakie mamy, po prostu będziemy je sobie zdrapywać po kolei. Yy, więc zaczynamy. Pierwsza zdrapka to Lucky Dog. O co w niej chodzi? Chodzi o to, że tu mamy dwie szczęśliwe liczby, czyli te, które wygrywają, a tutaj trzeba je znaleźć. Więc jakie mamy te liczby? Pierwsza liczba to zero dziewięć, a druga to zero siedem, więc tymi dwiema liczbami musimy się kierować. Więc proszę bardzo, zero cztery, piętnaście, dziewiętnaście, dziesięć, siedemnaście, czyli w pierwszym rzędzie nic, w drugim zero dwa, zero osiem, o coraz bliżej, zero trzy, dwadzieścia osiem oraz dwadzieścia jeden. Niestety pierwsza zdrapka przegrana, ale jeszcze mamy trzy. Kolejna zdrapka za mm, dwa dolary, bo w Kanadzie oczywiście dolary. Yy, tutaj takie same zasady, tylko ta się nazywa Double dollars. Tutaj mamy liczbę zero cztery oraz dwadzieścia cztery, czyli te liczby, które były oprócz dwadzieścia jeden, czyli ta czwórka była tam, a mogła się powtórzyć, no trudno. Tutaj mamy zero siedem, zero pięć, dwadzieścia siedem, zaraz wszystko pokażę dokładniej. zero sześć to pierwszy rząd, przegrany niestety, ale lecimy z drugim. siedemnaście, zero trzy, zero dwa i osiemnaście, drugi też przegrany, może troszkę przybliżę, żeby było lepiej widać. Dobra, i lecimy z ostatnim rzędem. dziewiętnaście, zero jeden, dwadzieścia sześć i jedenaście. Czyli druga zdrapka przegrana. Mamy szansę jeszcze w dwóch. Teraz już większe za trzy dolary. Muszę trochę oddalić, jak widzicie, bo jest strasznie duża. Nazywa się Lucky Lines, More Lucky Lines, czyli większe Lucky Linesy chyba mieliśmy nawet w poprzednich odcinkach tych zdrapek z Kanady, więc, więc to jest taka po prostu większa. Trzeba znaleźć po prostu symbole, które są tu. I tutaj są. Pierwszy symbol to jest diamencik. Proszę bardzo. Szukamy diamencika. Mm-hmm. Chyba w ogóle nie ma diamenta. Jest diament. To jest gem. Gem. Czyli, czyli jakiś taki też diament czy coś. Patrzymy jeszcze raz. Nie ma nigdzie diamencika więcej. Jest tylko ten jeden. No dobra. Lecimy drugi symbol. Clover, czyli ta poczwórna koniczyna. Hmm, tu nie ma. Hmm, jest clover.
I czy tu jest clover? Jest clover. Mamy parę szans na wygraną, aż pięć gier, więc dużo możemy wygrać. One się oczywiście sumują. Pokazuję, jakie były symbole, żeby było poprawnie, jak powinno być. Lady Bird, czyli biedronka. Tu. Yy, I tu. I gdzieś jeszcze. Lady Bird. Nie ma więcej. Tak mi się przynajmniej wydaje, że nie ma więcej. Kolejny symbol Daisy, czyli stokrotka. Tak mi się wydaje. Jest Daisy stokrotka. Daisy, Daisy, Daisy. Chyba gdzieś tu widziałem Daisy. Albo i nie. Chyba niestety nie widziałem tutaj Daisy. Dobra, potem ewentualnie się cofnę do tych symboli, jak faktycznie coś się przypomni. Kolejny symbol, orange, czyli pomarańcza. Ale słuchajcie, jak tam grzebią w śmietnikach. No trudno. Nie ma chyba niestety nigdzie pomarańczy. Jak się człowiek przyjrzy, nie ma pomarańczy. Jest tylko lemon w kilku miejscach, no dobra. Plum, czyli śliwka, już tu widziałem. Plum, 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 plum. A jest orange, tu jest orange. Dobra, już widzę orange. Jeszcze plum chyba gdzieś tu będzie, albo nie będzie. Nie, chyba nie będzie już pluma. Banana, czyli banan. Mm, hmm, hmm. Jest banana. Dobra. Chyba będzie tylko jeden banan. Pot, czyli jakiś garniec. Mm, jest garniec. Tu. Czy jeszcze jakiś? Mm, no chyba już nie ma więcej garnców. Ananas. Czyli pineapple po angielsku. Ejku, trzeba przyspieszyć trochę, bo już pięć minut leci. A to dużo jest naprawdę. Ta zdrapka. Pineapple. Ewentualnie będzie długi film, no tyle na to wyjdzie, tak? Trudno. Dobra, więcej nie ma ananasków. Nutka. Nutka? Tak, music, music, dobra, music. Muzyka. Czy jest takowy symbol?
Tak owego symbolu chyba nie ma. Dobra, lecimy z następnym horn, czyli róg. Już widziałem. Tu. Tu. Jakbyśmy mieli tutaj bar, to byśmy wygrali dwadzieścia pięć dolarów, słuchajcie. To już, już jest blisko. Horn, horn. Nigdzie więcej chyba tego nie ma. Dobra, drugi rząd rozpoczynamy. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby wygrać. Elefant. Tu jest elefant. Elefant, elefant tu. No i powinienem się pospieszyć, słuchajcie, trochę bardziej. Nie chcę przedłużać za bardzo. Bell. O, jest dzwonek. Czy jest gdzieś jeszcze? Hmm, chyba nie ma już dzwonka. Trudno. Dice, czyli kostki. Tu jest kostka. I tu jest kostka. Następna to jest spade, czyli pik. Na to wychodzi. Spade. O, jeszcze wystarczy sun i tutaj też wygramy. Ym, spade, spade. Dobra. Więcej spade'ów nie ma. Heart. Heart jest tu. Heart jest tu. Yy, czy gdzieś jeszcze jest heart? Heart. No, słuchajcie, blisko do wygranej w tej zdrapce. Jakbyśmy tak wygrali jednak, to ja bym był szczęśliwy. Bo to tutaj nie ma takich małych wygranych. Znaczy, czasami są trzy dolary, ale jednak. Jednak kanadyjskie zdrapki dolary, słuchajcie, wygrać, no to naprawdę. Dobra. Lemon, lemon, lemon. O. No i słuchajcie, jak wygramy sun, jak będziemy mieli sun, to będzie tu wygrana i gdzieś tu będzie, o, tu będzie wygrana. I jeszcze podwójna, więc no naprawdę fajnie by było. Strawberry, czyli truskaweczka. Hmm, kot mi miał, bo go zamknąłem w pokoju niestety tutaj. Nie chciał wyjść, no trudno. Truskawka, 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 truskawka. Jest, nie, nie, to nie truskawka. Dobra, nie ma truskawki. Następny symbol to cherry. Czyli tu mamy już cherry. Sun wystarczy i naprawdę wygramy dużą kwotę. Hmm, cherry jest tu.
Nie ma więcej cherry. Star, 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 star. No, gdzieś tu widziałem chyba star. Teraz nie jestem pewien. Syty, ary, jest star. Kolejny symbol, przedostatni. Grapes, grapes, grapes. Tu. Ojejku, no, no wiecie co, no moglibyśmy to wygrać. I moon. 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 No nie ma sun, a tak to byśmy wygrali, jakby było sun. Albo diamond chociaż. Byśmy też wygrali dwadzieścia pięć dolców. O, jest strawberry. Znalazło się strawberry teraz. Grapesy były? Były grapes. No widzicie, teraz się wszystko znajduje. No niestety i tak nic nie wygraliśmy. Przykro. <clears throat> Ale, a, jeszcze jest bonus. No właśnie. Kiedyś coś tam pisaliście, że niestety, niestety zawsze pomijam te bonusy, ale teraz już ich nie pominę. No niestety już przegraliśmy w tym bonusie, trudno. Dobra. Lecimy z następną zdrapką Bingo, czyli kolejny raz powtarza się nasza gra Bingo z poprzednich kanadyjskich odcinków. Lecimy, nie tłumaczę zasad, oczywiście trzeba je po prostu znaleźć. Te bingo. Czterdziestka. Czterdziestka jest tu. Mm, czterdziestki więcej już... A, jeszcze są, słuchajcie, free. Czyli jak zrobimy wszystkie free, to znaczy, że tu już jest po prostu okienko i mamy większe szanse na wygrane, więc sobie to free pozdrapujemy. Czterdziesteczka, czterdziesteczka powinna być gdzieś jeszcze. Ale jej nie ma. Czternaście. Tu jest czternaście. Mm, czternaście. Trzeba szukać pod B, bo widzicie, tu jest napisana jeszcze literka, ja jej nie czytam, ale jest jeszcze literka i wtedy jest łatwiej znaleźć. O siedemdziesiąt pięć, czyli pod O szukamy siedemdziesiąt pięć. siedemdziesiąt pięć też tu. <clears throat> Kolejna. O sześćdziesiąt trzy, czyli szukamy pod O sześćdziesiąt trzy. sześćdziesiąt trzy. Potem są jakieś te wzorki, jak to się wygrywa, czy coś tam. To potem sobie poczytamy, jak wygramy, a jak nie, no to nie poczytamy. pięćdziesiąt sześć pod G. Jest pięćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt sześć G.
I pięćdziesiąt sześć G. Może byśmy faktycznie coś wygrali. Ja bym był szczęśliwy, bo to by była taka naprawdę wygrana ciekawa, że aż z tak daleka trzeba byłoby znowu do Kanady wysyłać, aby to wymienić. No i wtedy może by faktycznie pięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt jeden. Okej. <clears throat> Kolejna liczba. N trzydzieści osiem. trzydzieści osiem. O, słuchajcie, jeszcze trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy i coś wygramy chyba. trzydzieści osiem. B dziesięć. Szukamy dziesięć. B dziesięć. I tyle. Drugi rząd zaczynamy, są aż trzy rzędy. czterdzieści cztery N. Pod N szukamy czterdzieści cztery. Jest czterdzieści cztery. Ok, następna. O sześćdziesiąt dwa. O sześćdziesiąt dwa jest tutaj. Kolejna liczba. N trzydzieści dwa. Słuchajcie, jesteśmy naprawdę blisko wygranej. Tylko że czy faktycznie uda nam się, bo czasami można w to zwątpić, ale trzymam kciuki, że tak. I dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa. Następna. trzynaście. Tu. trzynaście tu. trzynaście tu. trzynaście tu. Widzę, widzę, widzicie, że szybko zdrapuję teraz już, bo chcę szybko to zrobić, żeby, żeby tutaj was nie przedłużać i żeby nie trzymały mnie tak emocje. Nie ma więcej sześćdziesiąt cztery. I dwadzieścia pięć. I dwadzieścia pięć jest tu. I dwadzieścia pięć jest tu. I dwadzieścia pięć jest tu. B pięć. B pięć tu. B pięć tu. Dobra, następna liczba. Widzę, że nie pokazuję, bo aparat się ma w zupełnie innej perspektywie niż zwykle, więc nie jestem jeszcze przyzwyczajony. G pięćdziesiąt dwa. G pięćdziesiąt dwa tu. I tyle. Pokazujemy następną liczbę. N czterdzieści trzy. O, jeszcze trzydzieści pięć i słuchajcie, wygramy. czterdzieści trzy, czterdzieści trzy. Nie ma więcej czterdzieści trzy.
sześćdziesiąt pięć O. sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć O. Tu. I tyle. Następna liczba. I trzydzieści. I trzydzieści. Oraz i trzydzieści. Następna liczba to i dwadzieścia trzy. I dwadzieścia trzy. I dwadzieścia trzy. No jeszcze, a nie, to jeszcze jednak nie. I dwadzieścia trzy zdrapywałem, tak? No dobra, następna. B osiem. B osiem, B osiem, tu. I tyle. Następna. O siedemdziesiąt. O siedemdziesiąt. O siedemdziesiąt tu. Tyle. Następna. B dwanaście. B dwanaście, B dwanaście jest tu. Ostatnia szansa na wygraną. G czterdzieści osiem. G czterdzieści osiem tu. G czterdzieści osiem tu. Oj, chyba niestety nic nie wygraliśmy. Sprawdźmy jeszcze tyły. O, jeszcze bonus. No właśnie, zapominam o tych bonusach wszystkich, szczególnie tych kanadyjskich zdrapkach, nie wiem czemu. Trzeba trzy razy znaleźć to samo i wtedy wygrywamy piętnaście. No już niestety przegraliśmy. Trudno. Sprawdzamy. Powinno być coś w tych, tych na rogach. Nie ma nic na rogach. Co tu jeszcze jest? Tutaj są wzory. W ten sposób nic nie mamy, w ten sposób nic, w ten sposób też nic. W ten sposób też nic i w ten sposób też nic. No trudno, no przegraliśmy w tej zdrapce. Wszystkie cztery zdrapki już zdrapałem. Znowu przegrany, no widocznie coś mi nie sprzyja w nich szczęście. Ja potem posprawdzam. Ewentualnie coś jeszcze po prostu trzeba dołożyć i tak dalej. Ja po prostu wam potem gdzieś tam ten powiem ewentualnie, ale wydaje mi się, że wszystko zdrapałem co potrzeba. Yy, tak więc, no dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, pa pa i życzę dalszych wakacji szczęśliwych yy, i zapraszam do subskrybowania, bo niedługo wyjeżdżam za granicę yy, i będzie dużo nowych zdrapek i słodyczy. Tak więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pa pa.